Cześć i czołem, mister Pig z tej strony. Dzisiaj na warsztat rzucamy sobie demko gry Karagon. Gry, która jest wyszła, ale że jest dostępne demko, to warto, warto wypróbować i zobaczyć, czy to jest coś, co by się nam podobało. Karagon jest grą taką survivalową, w której są dzikie, mechaniczne dinozaury. <laughs> Tak byście chcieli wiedzieć. Więc tak, zobaczymy, czy świat w dżungli pełnej mechanicznych dinozaurów jest czymś, co nas kręci. Zagramy sobie jakieś pół godzinki, wy będziecie mogli wtedy zdecydować, czy to jest coś dla was. Możecie także polajkować albo zasubskrybować kanał, ażeby pomóc w jego rozwoju. No dobra, pójdziemy sobie single player, host session, ale zanim jeszcze to zrobimy, tylko wam powiem, jak wszedłem do settingsów, szaleństwo, po prostu szaleństwo. Jeżeli chodzi o ilość informacji tutaj wrzuconej w tym, w tym menu, to jest no trochę, trochę takie no, naciapane, bym powiedział, więc może też by warto było trochę miłości tutaj dorzucić. Dobrze, jedziemy. Single player. No save, play single player, tak. Ciekawe, czy demko by nam pozwoliło w ogóle grania po necie. Zobaczymy, znaczy możemy spróbować potem, ale to wrócimy do tego pod koniec odcineczka. Dobrze, play, tak, play. Jesteśmy w dżungli. Szczur level czternasty. Tam latają już jakieś dziwne mechaniczne istoty. Aha, okej. Okay. Z żółtych buszów mamy zbierać jakieś rzeczy. Ej, no gra jest, no jest na Unrealu zrobiona, więc no wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Jest Razion level dwunasty. O, mamy ręce. A mamy nogi? Tak, to jest gra, w której mamy nogi. A mamy umięśnione nogi swoją drogą. Eee, I, i skakujemy z kamieni, takie fajne ręce tutaj ustawiamy, żeby pewnie zmniejszyć nasz, raczej zwiększyć naszą objętość i działamy jak spadochron, nie? No, okej. Ja no, gadam głupoty jak zwykle. Tam jest żółty krzaczek, więc o, możemy bić z pięści. Okej, powiedzmy. Eee, czy ja mam bić to? Okej, biję. Dostałem, uderzyłem w krzak i dostałem kamień za to. Więc tak. V, mamy berriesy też, mamy twine i kamień z krzaka znowu wyszliśmy. Czy to przez przypadek dlatego, że biję w kamień? O, tam jest samochód, ty. Jak se samochód? Poczekajcie, pod i jest nasz inventory. Crafting, stone pickaxe. No to są, mam nadzieję, że placeholdery, bo wygląda to tak średnio jak na razie. E, możemy zjeść. Zjadłem?
Nie ma żadnej informacji, nie ma nawet odgłosu, że jest niam, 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 czy coś takiego. Ale mamy wagę, mamy jedzenie, speed, stamina, health. To jest różnica między speed a stamina. Minecraft and defeat robots to earn X P to level up. Also use the scanner. Aha, możemy mieć też zbroję. Um, możemy zrobić drewniany pistolet. O, tego się nie spodziewałem. Przeczytałem to i powiem, że się zupełnie nie spodziewałem drewnianego pistoletu w tej grze. Czyli w żadnej grze tak naprawdę nie, nie, nie spodziewałem się drewnianego pistoletu. Chociaż jak się pomyśli, nie, to te pierwsze jakieś muszkiety to miały jakieś elementy drewniane, ale żeby był cały drewniany pistolet? Co to jest? To je owca. To jest najbardziej owcowa owca, jaką w życiu widziałem. Ona, ona widziała rzeczy. Ta owca w tym momencie stoi i patrzy i to jest tak, wiesz, że ona widziała rzeczy i przeszła przez niemałe gówno w życiu. Szaleństwo. <laughs> E, dobra, mamy szczura levelu czterdzieści dziewięć i mamy też... Nie mam pojęcia, co to jest za samochód i co on tu robi, jak on się tutaj znalazł. Mam dużo pytań. Mam dużo pytań. Um, to jakaś Mazda jest, czy coś? Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Może ktoś jak z was wie, to, to niech powie, co to jest za ten. Um, jakie mam drewno zdobyć? Um, jak mam kamień zdobyć? O, czekaj, biję drewno, biję pięścią, biję... O ja pierdzielę, ty. Właśnie ściąłem największe drzewo na świecie, używając tylko i wyłącznie mocy moich rąk. I spojrzałem w górę i znalazłem... Nie mam pojęcia, co to jest. To jest ta bańka, w której podobno żyję. <laughs> Nie znając świata i życia. E, nie wiem, ale... Mam, ty, po prostu biję pięścią w drzewo. Ja jestem Bogiem, ty. Mogę wbić w kamień? Um, to hotbar at the bottom and the inventory. Twine and dropped stone. Czyli faktycznie z tych krzaków te kamienie mają wychodzić. Jest napisane w lewym rogu, widzicie. Ha. Z tych, z krzaczków jagódkowych wypadają kamienie i sznurek. Um, tak, e, tak, tak działa. No wiecie, jestem w świecie, w którym latają e, zmechanizowane dinozaury, więc w sumie czy nie powinno mnie to aż tak dziwić tak naprawdę, że kamień, kamienie wypadają z krzaków. Um, ale, ale tak, jest Razjan. Co to jest Razjon? To jest Razjon. <gasps> O matko, Razjon chce mnie zjeść. O cholera, ty. Nie spodziewałem się tego. Aha.
Eee, wiem jedno. Nie podchodzi, nie podchodzimy do razjonów. Razjony są niemiłe, bardzo niemiłe. Straciliśmy też całe drewno. Eee, ja bym chciał zdobyć kamień? Może? Ra- ja nie, nie wiem, gdzie ten razjon miał gębę. Czy miał w ogóle gębę? Ale uderzył mnie dwa razy i zginąłem, więc... Tak. Tam kolejna jakaś multipla leży. Albo stoi, jest zaparkowana. O, to o to mi chodziło. Musimy wziąć... Musimy zrobić sobie jakąś broń, jakiś pickaxe czy coś takiego. Um, ale do tego potrzebujemy kamienie. Okej, dostaliśmy trochę kamieni. Ile tych kamieni potrzebujemy? Nie wiem. Um, tak, jeżeli chodzi o takie podstawy survivalingu, to nie uczcie się ich z tej gry. Tak wam powiem. Potrzebujemy więcej... O, będziemy mogli pickaxe zrobić, tylko potrzebujemy drewno. Musimy zabrać więcej drewna, a drewno jest... O kurde, to jest robor. <laughs> Robor! Okej, okej, doceniam gro to, co chcesz mi tutaj powiedzieć. E, że robor jest... O kurde. W ogóle co to jest za koncepcja, że jest świat zrobiony, w którym biegają zwierzęta, które są robotami tak naprawdę? Kto by je zrobił i po co? Przecież nie po to, żeby je hodować i, i, i potem je jeść, czy coś. Nie, chcę... O, jest crafting taki, widzę jak w Conan Exiles, okej. Okay. Drewniany miecz. Intryguje mnie ten drewniany pistolet. To jest coś, co mnie bardzo intryguje. Muszę, jak z, wynajdę drewniany pistolet, to e, zemścimy się na Razjanie. Och, o, o, ale one leciały długo. Tu fizyka inaczej funkcjonuje na tym, w tym świecie. Inaczej w tym świecie funkcjonuje fizyka zdecydowanie. Ale bijemy pikaksem. Jest brachion. Czemu wszędzie w koło są rozłożone te pomarańczowe samochody? O nie, tam ten koleś wygląda na wielkiego i złego i chce mnie zjeść pewnie. Mm. Nie wiem czemu chciał, miałby mnie zjeść, ale zróbmy, zróbmy pistolet. Jak chcę zobaczyć, jak działa strzelanie w tym pistole, w tym świecie. Mogę zjeść trochę tych. Mogę na przykład kazać mu zjeść sześćdziesiąt zamiast każdego po kolei.
Zjedzenie daje dwa i pół, tak? Okej. I teraz ja tak sześćdziesiąt razy mam kliknąć, żeby je zjeść. Aha. E, wooden pistol, mamy robić feel free to access the build menu. O, pod tabem jest, ok. Flaga, łóżko, workbench, campfire, storage box, salvager. Ok, mamy pistolet. Mogę go przeładować? Muszę, muszę, krysz-, on, on, oczywiście, że on strzela kryształami. To jestem przekonany, że tak to działa. Drewniane pistolety strzelające kryształami. Tego jeszcze świat nie widział. To jest... Ja odkrywam wszechświat na nowo. Naprawdę w tym momencie. E, dobra, rozwalmy co się da. Jeżeli chodzi o samą grę, to gra ma, no, kosztuje około stu złotych, więc um, hold right click mid air to... Ok, on high critical parts of robot, shoot critical parts. O, naładowałem, mój drewniany pistolet naładowałem. O, jest Razjan level dziewięć. Chcę chyba zabić Razjana. Mogę przybliżyć? Czy on strzelał we mnie? Okej, feedback strzelania jest praktycznie żaden. Eee, Okej, no uciekł. Uciekł ode mnie Razjan, ale zabraliśmy jego machine part. Pick up machine part. A, czyli jak uderzaniem tak naprawdę zbieram rzeczy. E, chcę wyjąć mój drewniany pistolet, znowu nie mam amunicji dalej. E, muszę więcej kryształów nazbierać. E, noc zbliża się. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Znaczy, nigdy to nie jest dobrze w tego typu grach. E, jestem przekonania, ale sharp kryształ zebrałem. Nie wiem, czy to jest ten sam kryształ, którym się strzela. Ale pogoniłem Razjana, czyli możemy się bronić. Możemy budować rzeczy. Okej. Stone Workbench każe nam zbierać, tylko na razie jak chcę nazbierać kryształów, żeby mieć z czego strzelać. Um, no chyba to dość? To dość kryształu, czy nie? Mam pięćdziesiąt trzy kryształu i Small Machine Part, czyli ogólnie może jednak faktycznie ktoś stworzył te zwierzęta do e, hodowli, czyli w celach hodowlanych, żeby pozyskiwać z nich machine, e, machine party. Tam jest jakaś kopuła, ale najpierw po lewej gra chce, żebyśmy... O cholera, coś się zaświeciło, ty. Trochę przeraża mnie to. Czekajcie, każą mi robić Stone Workbench, dlatego jest potrzebne mieć drewno. A ja nie mam drewna. Muszę, muszę ściąć drzewo, używając mojego wspaniałego Bruce Lee ciosu pięścią. Chodzia! Kurde, jakby drwalstwo było takie proste, to bym mógł się nawet rozważyć stanie się drwalem. Weźmy, zróbmy, zróbmy siekierę. Mam przeczucie, że siekiera będzie lepszym sposobem na ścinanie drewna niż, um, niż uderzanie w nie pięścią. Chociaż i tak idzie nam to zaskakująco dobrze. Mamy siekierę. Ach, siekiera. Drewniana i kamienna siekiera. Klasyk gier najnowszej generacji. A, czyli po prostu siekierą zdobywamy więcej drewna. To chyba w Raście była taka me- mechanika, nie? Że można było byle czym zbierać, ale jak się użyło odpowiedniego narzędzia, to miało się więcej. Okej, przyładowaliśmy, to jest ten Roxazion tam jest, no ja nie wiem. Razion, a Roxazion, nie wiem, co jest gorsze, a co lepsze. E, teraz potrzebujemy kamienia, bo nie mamy kamienia. Okej. Musimy nazbierać więcej kamienia. Dobrze, że tu jest bardzo dużo takich wielkich kawałów kamienia, z których mogę kopać i mogę je rozpadać. Ta animacja rozpadających się kamieni jest bardzo intrygująca, nie powiem. Jest to coś, czego się nie spodziewałem. Um, no dobra, zróbmy to. I każą nam zrobić workbencha. Czy ja mogę gdzieś go postawić? Nie wydaje się. Może ja muszę na jakimś prostym... Nie ma tutaj żadnego prostego te, te, terenu, więc zakładam, że powinna się zacząć świecić na zielono, nie? Takie jest moja, taka, nie wiem, takie moje przeczucie. The area isn't claimed by you. Place a flag. Aha, muszę najpierw postawić flagę. A, i to będzie moja, mój teren wtedy, jak tutaj postawię flagę. Postawię koło owcy. Tak? Okej. Teraz mogę postawić. Eee, jak ja mam przejąć ten terytorium? Postawiłem bardzo dużo, bardzo dużo znaków. Teraz mogę postawić tu coś? Nie. A, musi być foundation. A, jak ja mam zrobić foundation? Hold and then pressing while... O, o, a, u, o, cholera, dużo rzeczy tu jest. Ceiling, crowpot, foundation, okej.
E, czyli chyba postawiłem za dużo niepotrzebnych tych, e, niepotrzebnych flag. Wygląda to co najmniej <laughs> dziwnie, e, ale dobrze, okej. Okay. Musimy nazbierać znowu drewna więcej, bo zużyłem całe drewno na robienie, na robienie tych piętnastu tysięcy znaków, żeby wszyscy wiedzieli, że to należy do mnie, a nie do kogoś innego. Mm, no, no, okej. O, ty, jest Roxazion, ty, musimy go zabić. Siu. O cholera, ten jest mocny. Strzelaj! Strzelamy! Z biodra! O cholera, strzelił we mnie. Okej. Eee, gdzie my mamy życie jakieś? A, chyba było po tym, nie? Mamy sto życia. Jakim cudem my mamy sto życia? Tak nie do końca mam przeczucie, że miał, powinienem mieć sto życia. Jakoś tak mam wrażenie, że nie powinienem mieć sto życia, ale mogę postawić to. Craft item instructions. Use the scanner to scan and construct robots. Okej. Będę mógł robić roboty. E, nie mam drewna. Je, no wszystko jest drewno potrzebne. No, zwierzaki uciekają przede mną, chociaż tyle, jak je postrzelę. Ja bym chciał jakoś, wiecie, zrobić torcze może. E, bo jest ciemno jak w D, żeby nie było. Okej, podpaliliśmy trochę. Jest trochę lepiej. Mm, mój typ zrobił po prostu kamienny stół. Mam dziwne przeczucie, że zrobienie takiego kamiennego stołu nie jest aż tak łatwe, mając do wykorzystania gołe nogi i gołe ręce. Chociaż w sumie jak my rękami e, niszczymy drzewa, to może, może jednak, wiecie... Czekaj, mogę lampę? Lantern. Jak chcę postawić lantern, tak. A chyba ona się wchłonęła. Ale się świeci mimo wszystko. <laughs> Ta gra ma tyle słodkiego junku w sobie, że szok. E, naprawdę nietypowy. Nietypowa rozgrywka. No ale dobra, pójdźmy na jakąś przygodę. E, mamy nasz dzielny pistolet. Mm, może uda nam się coś upolować, co można zjeść. Nie wiem, co to robi. Wow. Nie wiem, co się teraz wydarzyło. Co ja tu robię? Gdzie ja jestem? O matko. Czy tak wygląda jazda na L S D? Nie wiem, ty.
Okej, tam się coś świeci. Są jeszcze jakieś latające potwory. Może spróbujemy je zabić? Może spróbujemy zabić potwora? Jest ciemno. Wolałbym, jakby nie było tak strasznie ciemno. Ale... Co to jest? To jest Fyrion. Giń, Fyrionie. Fyrion odleciał. Okej, nie udało nam się zabić Fyriona. Do tego muzyczka jest taka... Mm, taka idyliczna, spokojna. Ja tu strzelam z drewnianego pistoletu do... Ja wiem, skąd kojarzę drewniane pistolety. Przecież każdy był kiedyś dzieckiem. Out of food, taking damage. Aha, zgłodniałem. Teraz muszę zjeść sześćdziesiąt tysięcy tych e, jagódek, które są czerwone i jestem na dziewięćdziesiąt procent przekonany, że byłyby trujące, jakbym miał e, tak jeść po prostu z takiego krzaka, jaki widziałem. Okej, okay, więcej. Idzie to w górę? Idzie w górę. Wydaje się, że idzie w górę. E, Ale bym chciał, nie wiem, na przykład może, może tą owcę bym ustrzelił. I wtedy jak zjem owcę, to będę miał więcej poczucia, wiecie, sytości. Owce wyglądają jak coś, co by były, jak, jakby były smaczne. W sumie chyba z nich się kebaby robi, nie? Oryginalnie. E, o matko, ale ciemno. I te samochody rozrzucone tutaj wszędzie. Ale jazda w ogóle. Co to jest za gra? Co za szalony umysł stworzył tą grę i wypuścił demko grywalne w takiej formie? Czy ty jesteś groźny? Chciałbym się tobie przyjrzeć trochę bardziej. Nie wyglądasz, jakbyś był groźny. Eee, czy ja mogę do ciebie wsiąść? Nie, chyba nie mogę. Okej. Czy ty chcesz mnie zgnieść? Nie. On sobie stoisz po prostu w środku lasu. Klasycznie w środku lasu mechaniczny brachion sobie siedzi. Tam się coś świeci. Pójdziemy tam, gdzie się gdzieś świeci. Ja mam poczucie przygody. Crafting, no jest jaki jest, nie? Wiecie, specyficzny. No, budowanie tych fundamentów nie było najgorsze na świecie. W różnych innych grach zdarzało mi się, że było to gorsze. O. Czerwona ściana. To może jest ściana, w którą nie mogę wejść? Aha, ona nie jest tutaj dozwolona w demie. Tylko nie wiem, czym jest na przykład to niebieskie światło tutaj. Ale jazda, poczekaj. Mm, no, tam jest coś. Tam jest, jak to jest ten brachion. O kurde, wszedłem gdzieś, nie wiem gdzie jestem. Okej, podpalmy trochę, poświecmy, poświećmy sobie. Ogólnie pochodnie wcale nie były aż tak dobre. Znaczy, próbowaliście kiedyś oświetlić sobie drogę pochodnią? Eee, powiem wam, Nie jest to najlepszy sposób na oświetlanie sobie drogi. Wiem, że, nie, że jest to jeden z nielicznych dostępnych sposobów na oświetlanie sobie drogi, jak się nie ma dostępu do, wiecie, tego jakiegoś latarki albo czegoś podobnego, sensownego, ale ogólnie powiem wam, że nie. Pochodnie, tak jak w świecie, w filmach pokazują wam, w światach jakichś średniowiecznych czy coś, były stosowane, one nie dają tyle światła, ile by można było pomyśleć i gówno się widzi jeszcze przez nie. To jest kawał, to jest nieśmiertelny szczur prawie, że ty. Odgłosy są, no, trochę marne. <laughs> Nie będę nic mówił. Po, po, potrzebują pomocy, potrzebują miłości odgłosy w tej grze, jakby co. Um, no dobra. O, jest, jest ten, świta już. Ze szczura nic nie wypadło. Myślałem, że może wypadnie coś ze szczura i będziemy mogli go zjeść albo coś. Chociaż możliwe, że szczury... Może ja muszę jego uderzyć pięścią, ty. Nie. Okej. Okay. Czym miałem skanerować? K. Jesteśmy na poziomie epoki kamienia łupanego, ale mamy pistolety, więc nie jest najgorzej. Jest Robobor. Czekaj. Aha. Mam wrażenie, że nie powinienem tego robić. Mam wrażenie, że nie powinienem do niego tak podejść. On właśnie chyba na mnie piardnął i mnie to zabiło. No ale ma dziewiętnasty level napisane ewidentnie, więc, więc wiecie. E, tak, to jest Karagon. E, gra, która, no jeżeli to demko jest odzwierciedleniem tego stanu faktycznego, to potrzeba jeszcze tutaj dużo miłości. Naprawdę ta gra potrzebuje jeszcze dużo miłości, żeby mógł ją w jakikolwiek sposób polecić. Jeżeli chcecie taki naprawdę sandboxowy, bliżej nieokreślony jeszcze, nie, nie, niedopracowany jeszcze do, w stu procentach na pewno, ale no powstający survival, w którym strzela się z pistoletów drewnianych do, do tych, do robodinozaurów, to możecie sobie wypróbować. No, jest link pod filmikiem, tak jak zawsze tutaj zostawiam. Ja jestem mister Pig, dziękuję wam za wasz czas i mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Pa!